Mam ogromny, ogromny zaszczyt powitać tutaj naj, no, gościa, który przybył z, naj, z najdalszego zakątka, bo ze Stanów Zjednoczonych. Dotarł do nas Marion Smith, President and C E O Common Sense Society, organizacji, która już od dziesięciu lat działa bardzo prężnie w Stanach Zjednoczonych, w Holandii, na Węgrzech, na Wielkiej, Bry- Wielkiej Brytanii. Jest think tankiem, o którym więcej i o którego idei dowiecie się z tego przemówienia. Bardzo zachęcam na bankiecie, który będzie dziś wieczorem, ale też na, na lunchu, do wejścia w interakcję z Marionem. Jest bardzo pozytywną osobą i, i na pewno odpowie nam, udzieli, udzieli wam i nam wielu ciekawych informacji. Także the floor is yours.
Well, thank you. I hope you can hear me. Okay. Thank you, Michael, and to the organizers of Our Future Foundation. It's a pleasure to be here with you this afternoon. And with the help of my new friend who's gonna translate, hopefully we will all understand each other.
Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Chciałbym podziękować za to zaproszenie, podziękować Fundacji Our Future Foundation um, i przy pomocy tłumaczenia mam nadzieję, że wszystko będzie jasne.
Like many of you uh, who have already studied outside of your country or who are planning to do so, I also, as an undergraduate, studied outside of the United States of America, not in Poland, but in France, the U K, and the Netherlands, and Hungary.
Tak jak wielu, wiele osób tutaj, które albo planuje studia, albo już, albo już studiowało za granicą, ja również miałem okazję studiować poza swoim krajem. Wprawdzie nie w Polsce, ale w Wielkiej Brytanii, we Francji, na Węgrzech oraz w Holandii.
And so I find the topic of today's conference uh, very interesting and something that I have also dealt with uh, firsthand. And I would like to read a quote from Mark Twain. He said, "Travel is fatal to prejudice, bigotry, and narrow-mindedness. Charitable views cannot be acquired by vegetating in one's little corner of the earth all one's lifetime."
<laughs> Um, um, I ponieważ właśnie miałem doświadczenia w studiowaniu, tak, ten temat dzisiejszego, dzisiejszej konferencji jest mi tak bliski. Pan Marion przeczytał cytat z Marka Twaina, którego niestety w tym momencie nie powtórzę.
And of course, Mark Twain traveled a lot, uh, but he always returned home to the United States. And I found in my experience abroad uh, that interaction with other peoples of different languages, different cultures and customs gave me a renewed appreciation uh, for my home, my country, the United States of America. But it also, in the context of what we're talking about today, which is, I think, mostly transatlantic or European and uh, North American uh, exchange, it gave me an appreciation for Western civilization.
Wspomniany już wcześniej Mark Twain również studiował poza granicami swojego kraju, ale powrócił do Stanów Zjednoczonych i doceniał te doświadczenia, których miał okazję być częścią. I ja również po powrocie do domu, po moich studiach za granicą, doceniłem to bogactwo kulturowe, które, którego stałem się częścią. Także jest to szczególnie istotne w kontekście takich wymian i studiów międzykontynentalnych, o których mówimy, bądź między, międzynarodowych. Doceniłem wiele aspektów, których, które poznałem za granicą. Doceniłem również kulturę zachodnią.
Did I really say all that?
More or less.
Uh, well, um, and that pattern of learning from other peoples, other cultures, other countries has continued after I've graduated, and now very happily uh, is a core element of the, the job that I have. Um, and I want to say also, during my many trips here to Poland and to Warsaw in particular, um, I have gained a great appreciation for the Polish people and your history. Um, the twentieth century was not kind to your country, and you have shown great resilience and are now certainly a leader of the free world uh, and a great ally of the United States. And when I look at those of you in this room, and I know there are many others watching online, uh, you are the future. You are the twenty-first century generations. And so what I wanted to try to do in this conversation was to cast that in a slightly broader perspective, uh, because I do believe that we are currently in a great civilizational challenge. Uh, and I will explain what I mean.
I think that every generation, of course, has their challenge. I am sure that many of the people in this room, your parents, your grandparents, um, have their stories. Um, many of you have family members who not only suffered, but were heroes, uh, fighting the totalitarian regimes of National Socialism and international socialism that tried to destroy your country. For my part, I have a somewhat similar experience. My family has fought in every war since the Revolution. We fought against the British to become an independent country. Uh, we fought against the Nazis also. We fought against the Imperial Japanese, and on and on. And so from my family and their stories, I've gained a great appreciation uh, for the fact that the liberties I enjoy, the education that I was able to receive, uh, was the result of earlier sacrifice. And so I guess my challenge for you today is, of course, you've got to think about the practicalities. You need to get into the school you want to get accepted to. Um, you need to find your profession. Uh, but in all of that, I would encourage you to think about your place in what I will call uh, our generation's uh, generational, our, our, our generation's civilizational challenge. And I will pause.
I tak jak wcześniej, tak i teraz kluczową wartością dla mnie było właśnie uczenie się od innych. Również sporo nauczyłem się podczas moich wielu wizyt w Polsce. Jesteście krajem, który odwiedziłem już kilka razy i wiem, że dwudziesty pierwszy wiek i dwudziesty wiek nie, szczególnie dwudziesty wiek nie był, nie, nie obszedł się z wami delikatnie i byliście wystawieni na, na wielką próbę. Bardzo doceniam waszą odporność i traktuję was jako tak naprawdę jednego z liderów wolnego świata. Jesteście sojusznikiem U S A i jesteście częścią przyszłości wolnego świata. Wierzę, że obecnie czeka nas, tak naprawdę jesteśmy w środku wielkiego wyzwania cywilizacyjnego. Tak naprawdę każde pokolenie mierzy się z innymi wyzwaniami. Tak też było w przypadku przeszłych pokoleń, pokoleń naszych rodziców, naszych dziadków. Również w Polsce każdy ma swoje historie. Wiem, że wiele, wielu Polaków walczyło z opresjami, również stawiało czoło opresjom Sowietom, którzy najechali wasz kraj. Również moja rodzina walczyła we wszystkich wojnach, które, w których stroną były Stany Zjednoczone, od rewolucji przez stawianie czoła nazistowskim Niemcom oraz również najazdom japońskich. Także doceniam to poświęcenie poprzednich pokoleń, które pozwoliło mi rozwijać się i żyć w wolnym świecie. Także myślę, że bardzo istotne jest, żebyście wybierając swoją drogę myśleli o kwestiach praktycznych, ale również jednocześnie nie można zapominać o tym, żeby znaleźć swoje miejsce właśnie w obliczu tego wielkiego wyzwania kulturowego, które będzie naszym udziałem.
And of course, you all saw the Soviet Union uh, withdraw from your country and eventually collapse shortly after. And we all celebrated that.
Oczywiście wszyscy byliśmy świadkami upadku Z S R R i wycofania się Sowietów i wszyscy to doceniliśmy.
However, I have to tell you that the world that you're coming into as students or young professionals uh, is not such a happy place.
Jednakże muszę niestety wam powiedzieć, że świat, w który wkraczacie jako młode osoby, nie jest tak bardzo radosnym miejscem.
If we take a tour around the world, we have to realize that in the last few years, the world's largest and most powerful communist regime, the People's Republic of China, has eliminated the freedom of seven million Hong Kongers, a population that was never before ruled by communism.
Musimy na przykład wspomnieć o tym, że w ciągu ostatnich paru lat największy reżim komunistyczny, a więc Chiny, pozbawiły wolności siedmiu milionów Hongkończyków i mieszkańców Hongkongów i objęli ich reżimem, który wcześniej był im obcy.
People your age in Hong Kong now cannot go to college there and even discover their own history and have the conversations that their parents or their grandparents could have had in Hong Kong.
Ludzie w waszym wieku nie mogą iść na studia, nie mogą również rozmawiać o, prowadzić rozmów, jakie jeszcze ich rodzice mogli swobodnie prowadzić, takich dyskursów.
People your age in Crimea and the Donbass don't have the opportunities that you have because they're concerned about much more fundamental things like their family's security, safety, the independence of their home.
Młode osoby, osoby w waszym wieku na Krymie bądź w Donbasie nie mogą zajmować się w tym momencie takimi tematami, o których dzisiaj rozmawialiśmy, ponieważ mają bardziej palące kwestie, takie jak zapewnienie bezpieczeństwa swojej rodzinie oraz niepodległości.
In Venezuela, a country that just a few years ago was the wealthiest in South America, is now effectively a single-party Marxist dictatorship. And young people there are not able to go to college uh, and study freely. They cannot speak freely, and many of them are trying to leave the country. It is one of the wor- worst humanitarian disasters uh, in the world.
Natomiast Wenezuela, która jeszcze parę lat temu była jednym z najbogatszych krajów Ameryki Południowej, w tym momencie jest w praktyce jednopartyjną marksistowską dyktaturą. Nie ma tutaj mowy o wolności wyboru uczelni bądź o wolności słowa i młodzi ludzie przede wszystkim próbują wydostać się z tego kraju. Jest to tak naprawdę olbrzymia katastrofa humanitarna.
So in the last few years, the free world, as a matter of territory and population size, has shrunk.
A więc tak naprawdę w ostatnich latach można spokojnie powiedzieć, że wolny świat skurczył się.
And I'm not even going to mention Afghanistan, which of course has been a catastrophe.
Oczywiście nie będę tutaj rozwodzić się chociażby na temat Afganistanu, który oczywiście również jest wielką tragedią.
Why do I mention all of these things?
Dlaczego tak naprawdę o tym wszystkim wspominam?
It's to remind us all that ideas have consequences. And one of the reasons that we pursue education, I hope, is to at least learn the lessons of prior generations and to hopefully continue uh, the freedoms that they have left us, the civilization that we enjoy, and leave it better than we found it.
Po to, żeby przypomnieć wam, że tak naprawdę idee, pomysły mają, mają swoje konsekwencje i żeby zadbać o to, żeby kolejne pokolenia mogły cieszyć się swobodami, tak żebyśmy mogli zostawić ten świat takim samym albo nawet lepszym niż to, jakim go zastaliśmy.
So if we were to think about maybe this situation that we're in in uh, twenty twenty-one as the opening uh, episodes of a new Cold War, um, and some people certainly have, have called it that, it seems that perhaps things aren't going very well, and I think that says a lot about us as free societies, and so we have to turn back to Europe, back to North America.
Rok, jesteśmy obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Niektórzy tak naprawdę twierdzą, że to już jest początek nowej zimnej wojny, wojny, tak już to nazywają. Musimy zwrócić się tak naprawdę z powrotem do swoich korzeni, do, do Europy, do Ameryki Północnej.
Another Mark Twain quote is that uh, he never let schooling getting, get in the way of his education.
Cytując po raz kolejny Marka Twaina, parafrazując, twierdził, że zawsze starał się, żeby szkoła nie szła, nie, nie zachodziła mu w paradę z jego edukacją.
And so I think that's important to enter whatever institution you're gonna be in with that. Wear it lightly. You're all going to, I'm sure, be in prestigious institutions. Um, but you're gonna find an interesting environment if you go to the United States, for example. Uh, we have something, you may have heard about it, it's called cancel culture, and I think you have a little bit of it here in Europe as well. So what is that? Well, philosophically, it's a little bit like uh, the impulse of some of the regimes that I just mentioned, uh, who are silencing dissidents uh, in their countries and seeking to expand their uh, domain on new populations. Um, it has become a very troubling thing in the United States that uh, evolutionary biologists who have extremely uh, distinguished careers, uh, tenured professors, journalists, authors, uh, are being, quote unquote, canceled because they said something that seems to be against the orthodoxy of a, a new system that nobody really uh, knew it had ascended, but apparently it, it has. I,
Pamiętajcie o tym cytacie, gdy traficie na swoje prestiżowe uczelnie, być może na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie możecie spotkać się z czymś, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale jest to bardzo tam rozpowszechnione, cancel culture, czyli można to przetłumaczyć jako kultura unieważniania. Jest to tak naprawdę trochę zbliżone z, z taktyką stosowaną w dyktaturach, gdzie dysydenci są uciszani i gdy, gdzie ukracana jest wolność słowa. Często tak naprawdę ta kultura unieważniania dotyczy wielu um, profesorów, dziennikarzy, pisarzy, których jakaś opinia bądź teoria może nie iść w parze z dominującą retoryką i takie osoby są po prostu uciszane, unieważniane.
and why is the attack on free speech in institutions of higher learning such a problem? Why is canceling journalists for writing things that are deemed inappropriate such a problem?
Dlaczego uciszanie um, pewnych osób na wyższych uczelniach takim problemem? Dlaczego uciszanie dziennikarzy bądź pisarzy również i ograniczenie wolności słowa jest takim problemem?
It's because the secret of our success as Western societies has been to unleash the creativity of individuals. And they express that with their voice. So freedom of speech, freedom of academic inquiry is absolutely crucial to our future freedom.
To dlatego, że tak naprawdę sukcesem zachodnich kultur była, było właśnie uwalnianie kreatywności, wolność mowy, wolność zadawania pytań i bez tego ten rozwój nie byłby możliwy.
Now for the good news.
A teraz jakie mamy, jaką mamy dobrą wiadomość?
We do live in the freest, most prosperous societies the world has ever known.
Żyjemy obecnie w najbardziej wolnych i najbardziej rozwiniętych i naznaczonych dobrostanem społeczeństw, jakie zna historia świata.
The free world won the Cold War against the Soviet Union and international communism.
Wolny świat wygrał zimną wojnę przeciw Sowietom, przeciw komunizmowi.
Poland and the other captive nations of Central and Eastern Europe are free, vibrant, democratic states that are core to the free world.
Polska oraz inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej, które uwolniły się z jarzma okupacji, są teraz rozwijającymi się dynamicznie demokracjami.
So if we learn from the secrets of our past and improve upon it, I have no doubt that we'll have a brighter future. Um, in closing, I'll mention that the Common Sense Society exists to promote liberty, prosperity, and beauty. We're active in the United States uh, and in Europe, and we invite you uh, here in the room or online uh, to look us up, common sense society dot org. We have fellowships, internships uh, throughout the United States and uh, Europe, and we intend to celebrate Western civilization. We intend to make the twenty-first century our century, a century of liberty, prosperity, and beauty. And by liberty, what do we mean? Individual rights, the rule of law, free enterprise, prosperity, economic freedom, voluntary exchange. That works. It's better than collectivism. Socialism does not work. It's been tried forty times around the world and has ended in poverty and misery.
Beauty, natural beauty, conserving that, and built environment, making sure that uh, those new communities and cities that are being built are humane places. There's fascinating research coming out now um, that indicates um, that if you're in a beautiful building like this, it has some effect upon you physiologically, psychologically. And then if, if you're in a brutalist uh, environment, that also has a negative effect on you. So these are things that urban planners and uh, those responsible for these aspects uh, can focus on. Uh, but the twenty-first century is ours, it's yours. You're the sinews of our future, and I encourage you to leave it better than you found it. And if you can uh, make use of Common Sense Society, uh, we're here to be an ally and a partner of Our Future Foundation. Thank you.
Bardzo szybkie podsumowanie. Um, um, Our Common Sense Society, a więc towarzystwo, które można przetłumaczyć jako Towarzystwo Zdrowego Rozsądku, kieruje się takimi kluczowymi wartościami jak wolność, dobrobyt oraz piękno. Wolność polegająca między innymi na prawach jednostki, na, na przedsiębiorczości, na wolnej wymianie, tak samo jak i dobrobyt. Także piękno. Dlaczego piękno? Chodzi o konserwację tego, co nas otacza, konserwację natury, ponieważ badania pokazują, iż to, w jakim przebywamy otoczeniu, ma bardzo duży wpływ na to, jak się czujemy. Także jest to również coś, co urbaniści powinni brać pod uwagę. Głównym przesłaniem naszego, naszej fundacji, naszego stowarzyszenia, które między innymi zajmuje się promowaniem stypendiów wśród młodych ludzi, jest zapewnienie, że dwudziesty pierwszy wiek będzie właśnie naszym wiekiem oraz że zostawimy świat jeszcze lepszym, niż go zastaliśmy. Dziękuję.
I bardzo zachęcam do tutaj dla obecnych do zadawania pytań Marionowi. Zostaje z nami dzisiaj do końca bankietu, a osobom oglądającym nas w internecie zachęcam do sprawdzenia mediów społecznościowych, strony internetowej Common Sense Society. Jest naprawdę niesamowita organizacja, której sam jestem częścią i no, wszystkim polecam. Także dziękuję bardzo i widzimy się za pół godziny na czwartym i ostatnim dzisiaj panelu.